Ziemia, землю.
Maria Chlabicz mieszkała we wsi Rudnia. Okres budowy zbiornika pamięta z opowieści rodziców.
Całe życie wspominali. Mama to tylko mówiła ciągle, po co my tak ciężko pracowali, jak już nic z tego nie mamy. Ja wszystko to pamiętam, te omloty w Rudni, jak chodzili jedni do drugich młockarnią, taką młocili, nie, przecież nie młocili na polach kombajnami, tylko zwozili do stodół i młocili. To wszystko było takie piękne, potem śpiewają, dają obiad jakiś po tych omlotach. I wszystko to się przypomina cały czas. Teraz sny mi się śnią, to wszystko część Rudni.
Pani Irena Trusewicz mieszkała we wsi Budy. Na tablicy jej dom ma numer 42.
Do 15 roku życia ja tutaj mieszkałam.
Potem wyprowadziła się do Białegostoku.
Ja już tego domu nie widziałam. Jak ja poszłam się uczyć do Białegostoku, więc tutaj już ja nie przyjechałam tutaj. Nie żałuję dlatego, że <laughs> tutaj blisko mieszkamy. No to zawsze gdzieś tam pojedziemy, zawsze pokażę też dzieciom. To tak mniej więcej pokazuje, <laughs> w jakim miejscu ten mój dom się znajdował.
Pani Halina Lewczuk po czasie już z mężem wróciła w okolice rodzinnej wsi.
Tu stąd 300-400 metrów tam na górce stało to właśnie, stała ten dom żony. No i wspomnienia tak często wracają.
Pierwsze lata, kiedy tu zaczęliśmy mieszkać, raz łódko zawiózł, <laughs> popłynęliśmy właśnie na to moje siedlisko dawne, ale wcale to mnie nie było radosne.
Miejscowości, które zostały zatopione. Ludzie dzisiaj przychodzą, oglądają zdjęcia, szukają swoich znajomych, bliskich, wspomnień. Także no, staramy się właśnie takie inicjatywy dofinansowywać.
Bez naszej historii, bez naszej tradycji nie możemy optymistycznie patrzeć w przyszłość. A to jest nasz cel naszego życia, to żeby nasze dzieci miały bogatą przyszłość.
Wystawa to początek dwudniowej imprezy. Jutro warsztaty i koncerty, by ożywić przeszłość. Paulina Tołcz, Obiektyw.